Jak naprawdę czuje się narcyz, gdy cię nie ma? Zobacz prawdę, której nikt ci nie powie. Narcyz może często wydawać się pełen życia, może wydawać się pewny siebie, może uważać, że zawsze wie, co robi, jest dobrze zorganizowany, lecz gdy cię nie ma, to wygląda to całkiem inaczej. Narcyz nie może znieść, gdy jest sam. Zawsze musi mieć zasilanie, zawsze musi wiedzieć, że jesteś dostępny. W przeciwnym razie narcyz czuje się tak, jakby nie istniał. Iluzja się rozpada. Narcyz potrzebuje ludzi, by iluzja mogła istnieć. Osoba, która miała być wyjątkowa, silna, ważna, atrakcyjna, nie istnieje bez ciebie. Narcyz nie może zaakceptować siebie, ponieważ nie jest prawdziwy. Narcyz w rzeczywistości jest wystraszony i nieinteresujący. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o manipulacji i toksycznych relacjach, zostaw lajka, skomentuj i subskrybuj. Razem odkryjemy prawdziwe oblicze narcyza.